List do Polaków. Rozdział 3. Kochani, czy nie dość znaków dostaliśmy i nie dość przecierpiała nasza Matka Polska, byśmy dalej mieli zatwardziałe serca i zaślepione oczy? Iluż proroków ma jeszcze Pan nam posłać, byśmy uwierzyli? Ile razy Matka nasza Polska ma jeszcze cierpieć i znosić upadki? Rozkosze tej ziemi są niczym dla ciała astralnego, choć dla ciała fizycznego są wszystkim. Niemniej jednak, nam jako narodowi zostało przydzielone, by tu na ziemi objawiła się chwała Boża. Tak, mówię wam, nie minie to pokolenie, a chwała Boża się objawi, a Jezus Chrystus będzie nam królem. Nie jednak osobiście, lecz przez swoich pomazańców. Czas bowiem nadszedł zdeptać stare mury, by te runęły, by w ich fundament włożyć kamień węgielny, niegdyś odrzucony, i na jego podstawie zbudować wpierw kraj, potem cały świat, który będzie się podobał Bogu. I nie, Bóg to nie nadęty narcyz, który czeka na wieczne alleluja, ale kochający Ojciec. On też poprosił nas, byśmy się zwrócili ku Jego Synowi, a naszemu Panu i bratu. Tak, Jezus jest naszym bratem i chce z nami być. To też, jak w moich przesłaniach Przyjaciele Jezusa, oprócz wiary i jedności narodu, by wyszła z nas iskra, chciałbym, aby serca wasze otwarły się na intymną relację duchową z Jezusem. Tak jak wam już mówiłem i w liście się powtórzę, bądźcie z Jezusem jak przyjaciel z przyjacielem. Jeżeli się jeszcze z Nim nie znacie, to się sobie nawzajem przedstawcie. Oczywiście możecie długo nie usłyszeć głosu Jego. To też w waszych sercach rozpocznijcie swoją relację z Jezusem. A On, jak powiadał, owce moje głos mój znają. To też wiedzcie, że jak tylko się otworzycie na przyjaźń z Jezusem, Duch Święty wam pomoże rozpoznać Jego głos. Ufajcie.